Chwileczkę. Mała Tina już kończy rysunek. Co tam jest? O, chcę tort z klocków Lego. Widzę, że Sandy jest podekscytowana. Przygotowała już prawdziwe Lego na swój tort. Wow, wygląda spektakularnie. Szefie, zdecydowałeś się użyć foremek do Lego? Tak, z wyjątkiem tego, że trzeba trzymać wścibskie osoby na dystans. Czekolady. Ojej, czerwona papryka? Po co ją zjadłeś, szefie? Żeby roztopić czekoladę, czego tu nie rozumiecie? Tego mnie uczono w szkole kulinarnej. Jeśli jest czerwona papryka, to będzie ogień. Teraz wleję wszystko do foremek Lego. Dodam też mentosy, ale nie do ciasta, tylko do buzi. Po co? Zaraz pokażę. Wow, szefie, zamrażasz czekoladę swoim oddechem? Właśnie tak, tylko spójrzcie na te idealne czekoladowe klocki Lego. To odlot. A co robi reszta? Czy wszystko w porządku? Co wymyśliłyście? Babcia chyba się pogubiła w tych wszystkich klockach. Prawie udało mi się złożyć dźwig z klocków Lego. Słucham, panie robotniku? Aha, parasol, okej. O matko, to jakiś dom wariatów. Babciu, nie martw się, twoja wnuczka ma po prostu własny styl dekorowania ciast. Najwidoczniej prawdziwe Lego daje więcej inspiracji. To jakiś koszmar, wręcz masakra. Cała ta budowa przyprawia mnie o ból głowy. Mój tort będzie o wiele spokojniejszy i ładniejszy. Po prostu użyłam zwykłej szklanki, żeby wyciąć te, no, jak to nazwać, wypustki, jak na Lego. No wiecie, o co mi chodzi. Patrzcie, jak mi pięknie wyszło. A jak radzi sobie szef? Radzę sobie doskonale. Zrobiłem już głowę ludzika Lego z ciasta i uzupełniłem ją Lego z czekolady. Dobra, znowu te ciekawskie nosy. Babciu, nie chuchaj na mój tort. Spójrzcie, zbudowałam ogromny dźwig z klocków Lego. Fajne, co? Tina, ciasta są gotowe, możesz próbować. O mój Boże! Czy to dźwig z klocków Lego? Jak fajnie wygląda! Ojej, przewrócił się. No cóż, spróbuję. Aj! Chwila, to nie jest ciasto! Siostrzyczko, chcesz, żebym połamała zęby? No to wygląda bardziej jak tort. Jaki ładny i apetyczny i całkiem smaczny. Ciekawe, czy te klocki są na pewno bezpieczne do jedzenia. Spróbuję. Tina, musisz być ostrożniejsza. Tu może być coś więcej niż tylko jadalne rzeczy. Wszyscy chcą mnie oszukać? Mam nadzieję, że przynajmniej ten tort będzie prawdziwy. Co za smak! Przyznaję mu zwycięstwo. Gratulujemy, babciu.
Tina chce tort Kinder Niespodziankę. Zrobicie taki? Co ja tam widzę? Jajka? Szef tymczasem już uzbroił się w ogromną foremkę. To będzie coś niesamowitego. A ja tu mam właśnie całą paczkę Kinder Niespodzianek. Pomyślę, co z nią zrobić. Ale w międzyczasie spróbuję jednego jajka. Nikt nie zauważy. A babcia może wziąć jedno jajko na próbę? Dziękuję, kochana, pomogłaś mi. Po co ci to jedno jajko, babciu? Nigdy nie próbowałaś Kinder Niespodzianki? Oczywiście, że nie. W czasach mojej młodości nie było czegoś takiego. Były zwykłe kurze jajka. Można było z nich zrobić omlety, gotować, ale Kinder Niespodzianki to coś nowoczesnego. Nie szkodzi, już wiem, o co tu chodzi. Babciu, zabrałaś mi wszystkie kinderki? Jak mogłaś? Oszczędzałam je specjalnie na tort. Sandy, kochanie, masz tu pieniążki, kup sobie więcej Kinder Niespodzianek, dobrze? Tylko się nie złość. Uff, minus jeden problem. Wracajmy do ciasta. Podgrzejemy troszkę nadzienie z jajek i wylejemy je na nasze ciasto. Zobaczcie, jaki piękny wzór. Po prostu wspaniały tort. Ozdobimy wszystko czekoladowymi kulkami. Wygląda świetnie. Co to za hałas? No zostaw mnie, odczep się! Co za głupie cukierki! Przyklej się do tortu, a nie do mnie. Nie? A może tak? O nie, zepsułam ciasto! Co ja teraz zrobię? Tort nie jest jeszcze udekorowany, a już jest zrujnowany. Sandy, nie przejmuj się tym, każdemu się zdarza. Babcia zaraz ci pomoże. Nie musicie nawet próbować niczego naprawiać. Mój pomysł jest zbyt genialny, by można go było pokonać. Zamierzam zrobić tort wewnątrz czekoladowego jajka. To będzie bezpośrednie nawiązanie do Kinder Niespodzianki. Nie zapominamy o warstwie mlecznej. Widziałyście, jakie cukierki zrobiłem? Niesamowite. Nie mam wątpliwości, że jestem genialnym szefem kuchni. Idealnie. Chcę patrzeć i patrzeć na ten tort. Wszyscy gotowi? Możemy degustować? Ojej, Sandy chyba nie zdążyła nic zrobić. Babciu, no zrobiłaś wszystko, co było w twojej mocy. Wow, co za ciasta! Jaki gigantyczny kinder! Co to ma być? Kinder ruiny? Nie będę tego próbować. Wracam do smakołyków. Ojej, ile kremu! Pyszności! A teraz spróbuję tortu w kształcie ogromnego kinderka. Ojej, jaki ciężki! Nie jestem wystarczająco silna. Ojej, spadł. Ale nie szkodzi, spróbuję w ten sposób. Ale odlot!
Cudowne! To najlepsze ciasto, jakie jadłam w życiu. Milion lajków. Wow, szefie, gratulujemy! Zwyciężyłeś! Co tym razem chcesz, kochanie? O, bananowy tort. Niesamowite. A, to ja znam. Jadłam banany. Kiedy byłam mała, banany były uważane za przysmak, więc jedzono je tylko w święta. Sandy, co ty wyprawiasz? Powtarzasz za mną? Nie, babciu, wydaje ci się. Nie rozumiem, o co ci chodzi. Tort bananowy jest prosty jak bułka z masłem. Potrzebuję tylko kilku bananów. Najpierw pozbyłam się skórek. Teraz pokroję banany na drobne kawałki. Przełożę do foremki. Rozłożę. A z wierzchu ozdobię paskami ciasta. Będziemy mieć prawdziwe ciasto bananowe. Czyż to nie wspaniałe? Szefie, spójrz. Zabierz to ode mnie, babciu. Aż mi się niedobrze robi. Ja tu tworzę nowe kulinarne arcydzieło. Potrzebuję najwyższej jakości białej czekolady do mojego tortu. Rozpuszczamy czekoladę, a następnie wlewamy wszystko do mojego profesjonalnego urządzenia. A teraz rozpylamy na torciku bananowym. Przygotujcie się, zaraz będzie gorąco. O tak, to co trzeba. Piękny tort bananowy. Wow, czego tylko nie wymyślą. Mam pomysł. Na ratunek zawsze przychodzi Oreo. Zaraz wszystko pokruszę. Raz, dwa, trzy i gotowe. Teraz położę to wszystko do miski. Doleję płynnym karmelem i wymieszam. Otrzymałam pyszne, słodkie nadzienie, które włożę do skórki od banana. Voila! Genialne, co? Babciu, szefie, możecie się poddać. Mam wygraną w kieszeni. Wow, Sandy, dałaś z siebie wszystko. To widać. Wygląda dosyć oryginalnie. No, ta taśma była niepotrzebna. Czy to na pewno nadaje się do jedzenia? Czy to jakiś żart? No okej, Sandy, i tak należą ci się brawa. Zrobiłaś najlepszy tort na świecie. Najlepszy z najgorszych. Wróćmy do mojego ciasta. Pokryję je słodką, pyszną, żółtą skórką. W ten sposób będzie wyglądać o wiele bardziej atrakcyjnie.
No i co powiecie? Prawdziwy banan, co? Nie kłóćcie się. Wasze banany wyglądają świetnie i pysznie. A oto i moje bananowe ciasto. O nie, babcia zaraz upadnie. Łapcie staruszkę. No, udało się przynajmniej uratować tort. Ciasto wygląda nieźle. Wezmę je jako nagrodę. Czas na degustację. A gdzie trzecie ciasto? Nie ma? No dobra, no to spróbuję tych dwóch. Zacznę od tego ogromnego banana. Wygląda niesamowicie. Mam nadzieję, że smakuje bananowo. Jakie dobre. A teraz to. Takie ciasto powinno się jeść widelcem. Wygląda jak babci. Ciekawe, jak smakuje. Jest przepyszne. Kogo wybrać? Zdecydowanie ciasto bananowe wygrywa. Pyszniutkie. Hurra! Gratulacje, Sandy, wygrałaś. A raczej babcia. W sumie to wszyscy wygrali. Proponuję zacząć od czegoś naprawdę smacznego. Niech to będzie koktajl. Zrobię Kate taki koktajl, że padnie z wrażenia. Gdzie jest mój kociołek i stara książka z przepisami? Dobrze, że zawsze noszę te rzeczy ze sobą. Robienie koktajlu zacznę od robaków. Po nich do koktajlu wrzucamy karaluchy. I oczywiście dodamy zielony śluz. Ale to jeszcze nie wszystko. Ale paskudnie to wygląda, tak jak trzeba. Teraz dodamy jeszcze całą rybę. A żeby ości nie przeszkadzały w piciu, po prostu wyrzucamy szkielet. Muszę to teraz porządnie wymieszać. Co za obrzydliwość! Co by tu zrobić? Wiem, dlaczego po prostu nie połączyć ulubionych napojów gazowanych Kate? Sprite, Fanta i cola są dokładnie tym, czego potrzebujemy. Wszystko otwieramy i dokładnie mieszamy. Dobrze, że trzymałam je w mojej przenośnej lodówce. Są takie zimniuszkie. Jakie pyszne. Ojej, przepraszam. To kolejny dowód na to, że są pyszne. Pozostaje tylko dodać słomkę. W ogóle nie macie pojęcia, jak robić koktajle. Każdy normalny koktajl jest mleczny. Mleko trzeba zmieszać z lodami, a następnie powstałą mieszankę zabarwić w fajne kolory. O tak, wtedy wyjdzie nam prawdziwa tęcza. Kilka minut i koktajl prawie gotowy. Pozostaje tylko przyozdobić go pitą śmietaną i prawdziwą tęczą.
Jestem pewny, że będzie bardzo fajnie wyglądać. Gotowe! Kate, pozostaje ci wybrać, który koktajl smakuje najlepiej. A ja wiem, który. No co za różnorodność! Zacznę od tego, który wygląda na najbardziej pospolity. Myślę, że spodoba mi się koktajl Betty. Jest naprawdę smaczny. To tak jakby wypić wszystkie moje ulubione napoje gazowane. I odpowiednio beknąć. Zobaczmy, co ma dla mnie Wednesday. Ojej, co się dzieje? Czy tylko ja to widzę i czuję? Aj! Co za dziwny efekt. Ten koktajl smakuje po prostu obrzydliwie. Pozostaje mi spróbować, co szef kuchni dla mnie przygotował. Jego tęczowy koktajl wygląda ekstra. Jest taki dobry. Nawet pomysł z przekąskami w kształcie tęczy jest po prostu genialny. Podoba mi się. To zwycięzca. No wiedziałem, że wygram. Teraz chcę, żeby każdy z was zrobił mi burgera. Nie ma nic prostszego. Trzeba zacząć od usmażenia kotleta. Chodzi o to, żeby nie przesadzić. Kotlecik musi być soczysty. Aj! Wednesday, po co ci ten palnik? Po prostu mam swój sposób na smażenie kotleta. Po co zadawać sobie tyle trudu? Przecież jest toster. Przełamię kotlecika na pół i włożę go do środka. Muszę tylko poczekać. Ojej, szef kuchni już robi warzywa. Jasne, bo chcę, żeby burger był soczysty, a każdy kawałek warzyw przesiąknięty świeżością. Najwyższy czas na złożenie mojego okazałego burgera. W tym celu polewam bułkę sosami, następnie kładę kotleta, dalej układam warzywa, a wszystko to zwieńczy kolejna bułka. Ale to jeszcze nie koniec. Będzie super, jeśli dodam trochę sosu serowego. Dzięki niemu burger od razu będzie smaczniejszy. No brawo! I co w tym takiego? To przecież tylko zwykły burger. To, co ja zrobię, naprawdę zasługuje na najwyższą pochwałę. Przepis jest całkiem podobny, tylko mój burger będzie wyglądał jak ogromny czarny pająk. Gdzie jeszcze widzieliście tak rewelacyjne rozwiązanie?
Wow! Co tak pachnie spalenizną? O nie, to mój kotlet! Wyskoczył z tostera, muszę go teraz złapać. Ojej. Kurczę, jak mam zrobić burgera? To wygląda nie bardzo apetycznie, ale nie szkodzi. Myślę, że troszkę warzyw i sera uratują sytuację. Krojenie pomidora jest zbyt nudne. Muszę go po prostu spłaszczyć. Gotowe. Z wierzchu dodam sera. I dołożę drugi kawałek chleba. A okrągły kształt bułki po prostu wygryzę własnymi zębami właśnie w ten sposób. Tadam! Smacznego, Kate! Nawet nie wiem, od czego zacząć. Wednesday, znowu zrobiłaś coś strasznego. Betty, nie spodziewałam się, że zrobisz tak okropnego kotleta. Nie będę jadła tego okropieństwa. Pająka Wednesday zostawię na koniec. Szefie, twój burger będzie pierwszą rzeczą, której spróbuję. Nie jest zły. Co prawda dość przeciętny. Spodziewałam się czegoś więcej. Dobra, sprawdźmy pajączka. O nie! Nie wiedziałam, że on żyje. Stop! Nie możesz ode mnie uciec. Zjem cię. Ojej, Wednesday, jestem zaskoczona, ale twój burger okazał się naprawdę dobry. Gratuluję, wygrałaś. Hurra. Tym razem zróbcie dla mnie ciasto. Mam nadzieję, że sobie poradzicie. Spróbujemy. Rączka. Będę potrzebowała twojej pomocy. Zagnieć mi ciasto. Dobra. Gotowe. Teraz je rozwałkujemy za pomocą wałka. Okej, czas, aby wyciąć z ciasta potrzebne nam kształty. Rączka, znów potrzebuję twojej pomocy. Już wygląda bardzo fajnie. Najwyższy czas polać te rączki pysznym syropem truskawkowym, który bardzo przypomina krew. Co za masakra! Zdecydowanie bym tego nie zjadł. Dlaczego? Przecież to tylko jadalne ręce. Dla mnie wyglądają bardzo smakowicie. Okej, czas wstawić moje ciasto do piekarnika. Zobaczymy, co powie Kate. A ja zrobię ciasto, korzystając z bardziej klasycznego przepisu. Początek jest całkiem podobny do przepisu na mleczny koktajl. Trzeba zabarwić lody i wszystko dobrze wymieszać. Oczywiście dodam jeszcze różne inne kolory. Wszystko musi być wyraziste.
A powstałą masę troszkę rozpuszczę, żeby nie była tak gęsta. Następnie rozprowadzę ją na podstawie ciasta. Każda kolorowa warstwa jest nakładana stopniowo, jedna po drugiej. A na koniec trzeba dodać jeszcze troszkę bitej śmietany. I oczywiście kolorową posypkę. Kolorowy tort lodowy gotowy. Moje własnoręcznie zrobione ciasto też jest już prawie gotowe. Pozostało tylko zrobić paznokietki z orzeszków. Okej, w tej książce jest bardzo szczegółowo opisany przepis na ciasto. Więc nawet ja mam jeszcze szansę na wygraną. Najpierw zrobię masę. Do tego potrzeba mąki, cukru, jajek i odrobiny soli. Można to wszystko ubić mikserem, którym nie umiem się posługiwać. Dobra, mam swoje ręce. Mogę przecież ich użyć. Gotowe. Zobaczmy, co dodamy dalej. Okej, książka mówi, że czas na dżem. Ale pyszności. Tego właśnie potrzebowałam. Ej, straszna ręko. Czego chcesz? Wynoś się stąd. Zasłaniasz mi przepis. Aha, czas włożyć ciasto do piekarnika. Już czuję, jakie to będzie dobre. To moja szansa na wygraną. A może powinnam zostać szefową kuchni? Mam talent. Co tak pachnie spalenizną? A, to pewnie gdzieś tam od sąsiadów. Ojej! Dobrze, że przyszłam. Inaczej ominęłoby mnie takie show. Oto i moje ciasto. Starałam się. Oj. Betty, wierzę, że się starałaś. Ale niestety nie zjem tego węgla drzewnego. Ale ten piękny placuszek szefa kuchni chętnie spróbuję. Ojej, jaki piękny. Wow, jak super wygląda. Jaki zimniuszki, uwielbiam lody. To mi bardzo smakuje. Wednesday znowu wymyśliła coś dziwnego. Mam nadzieję, że to jest jadalne. Jakie pyszne! To smakuje jak ciasteczko z McDonalda. Wednesday, wygrywasz tę rundę. Bo jestem najfajniejsza i najlepsza.